Zaczynamy daily na moim kanale. Przez najbliższe trzydzieści dni będą pojawiać się tutaj vlogi. Jedne krótsze, drugie dłuższe. W zależności od tego, co będę miał do nagrania, do pokazania i jaki będzie mój dzień. Podjąłem się tego wyzwania, bo mam dość swojej nieregularności i tego, że raz wrzucam, a raz nie wrzucam materiałów. Dlatego witam Was w pierwszym daily vlogu tego wyzwania. Lecimy z tematem. Ostatnio faszeruję się witaminą C. A to wszystko z powodu, że cholernie boję się, że zachorujemy przed wyjazdem. W sensie, że ja zachoruję, no i wszyscy przy okazji też. A teraz wariuje ta grypa. Także polecam zażywać, bo ja tak naprawdę od trzech tygodni regularnie piję mm, po pięć tysięcy jednostek witaminy C dziennie. I myślę, że dzięki temu się uchroniłem przed, przed zachorowaniem. Bo Tosia nawet była tutaj w domu chora przez dobry tydzień i mnie nic nie złapało, o dziwo. Witamina C, polecam.
Poziom minus jeden.
Jedziemy. Jeszcze nie do Kenii, ale to niedługo. Na razie jedziemy do domu. Eee, prawdopodobnie ostatni raz przed Kenią właśnie, więc no, jest czas, to trzeba jechać.